Tak, do tego napoju, do suricy możemy dodać zarówno świeże płatki kwiatów, jak i suszone owoce, świeże owoce, wszystko co mamy w sezonie, łącznie z tym, co mamy wysuszone czy zamrożone. Warto pokombinować ze składnikami, czyli widzicie, ja na przykład mam w ogrodzie dziko wysiewające się maki, także dodaję je do moich napojów. Teraz mamy sezon na czarny bez, na kwiaty czarnego bzu, na, już pojawiają się róże, mamy płatki piwonii, mamy mnóstwo ziół, mamy krwawnik, możecie dodawać liście, no jeszcze nie kwitnie u mnie, ale, ale liście już są, więc listki można dodawać. Tak samo oregano możecie tam dodać, czy właśnie e, jakie, jakiekolwiek kwiaty jadalne macie tutaj, liście drzew owocowych, e, babkę lancetowatą, którą znajdziecie gdzieś w trawie. No i jest naprawdę z czego wybierać, także te napoje za każdym razem mogą inaczej smakować, ale zawsze będą miały wartości probiotyczne, zawsze będą wspierały nasz układ trawienia, zawsze będą dostarczały dobrych bakterii z grupy lacidofilnej, czyli tych, które wspierają właśnie florę jelitową. Także polecam gorąco stosować suricę przez cały sezon, jak tylko mamy te kwiaty dostępne. Za mną w tle tutaj jest też kwitnący jaśminowiec, z ich, jego kwiatów także korzystam. One przy suszeniu nie zachowują swojego aromatu, ale świeżo dodane do tych napojów typu surica bardzo ładnie oddają ten swój aromat, więc też polecam stosować właśnie takie rośliny. A ktoś, kto nie wie, jak się do tego zabrać, to podlinkuję pod filmem właśnie link do, do tego pełnego filmu o tym, jak ten napój przygotować, jak zrobić i, i po co i w jaki sposób. Także polecam Wam gorąco.